Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę
Kiedy przepraszałam Pana Jezusa za pewien uczynek swój, który okazał się po chwili niedoskonały, Jezus mnie uspokoił tymi słowy.
Córko moja, nagradzam cię za czystość intencji, jakąś miała w chwili działania. Ucieszyło się serce moje, żeś miała w chwili działania na względzie miłość moją. I to tak wyraźnie. I teraz jeszcze masz z tego korzyść, to jest upokorzenie. Tak, dziecię moje. Pragnę, abyś zawsze miała tak wielką czystość intencji przy najdrobniejszych zamierzeniach swoich.
Dziś zbudziła mnie wielka burza. Wicher szalał i deszcz, jakoby chmura była oberwana. Co chwila uderzały pioruny. Zaczęłam się modlić, aby burza nie wyrządziła żadnej szkody. Wtem usłyszałam te słowa.
Odmów tę koronkę, której cię nauczyłem, a burza ustanie.
Zaraz zaczęłam odmawiać tę koroneczkę i nawet jej nie skończyłam. A burza nagle ustała i usłyszałam słowa.
Przez nią uprosisz wszystko, jeżeli to, o co prosisz, będzie zgodne z wolą moją.
Gdy się modliłam za Polskę, usłyszałam te słowa.
Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje.
całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jesienią ubiegłego roku, mógł to być listopad, nagle obudziłem się pod wpływem natchnienia bardzo wyraźnego, w którym otrzymałem polecenie, że mam zacząć o tym mówić i pisać do jak największej liczby osób.
I że to właśnie będzie Iskra z Polski, która ma przygotować świat na powtórne przyjście Jezusa. Sam byłem tym bardzo zaskoczony, bo nie przyszło mi to jako przemyślenie, tylko jako po prostu natchnienie. Często kładąc się spać, <clears throat> proszę Ducha Świętego o natchnienie, o to, żeby był w nocy moim nauczycielem. I w tym wypadku też tak się stało. I wiedziałem już owego ranka, że ta Iskra z Polski to nie może być jakiś jeden człowiek, nawet wielki charyzmatyk, nie może to być mąż stanu, ani nawet kardynał, czy sięgając najwyżej papież, ponieważ nie zostanie jego głos wysłuchany przez świat, gdyby zaczął o tym mówić, o tej paruzji. Byłby po prostu wyśmiany, taki jak ja byłem wyśmiewany i do dzisiaj jestem przez swoje otoczenie, zwłaszcza duchownych z najbliższego otoczenia. I wtedy wiedziałem już w jednej chwili, że ta iskra to musi być coś w rodzaju ruchu, do którego przyłączą się wszyscy ludzie, którzy znając już ideę podjęcia i ofiarowania swojego osobistego krzyża, będą w stanie jakby podnieść poprzeczkę i powiedzieć: Boże, ofiaruję Ci się za cały świat. No i w tym kierunku szedłem i idę do tej pory.